Rozdział drugi, wersety od dwunastego do dziewiętnastego. Piszę do was, dzieciątka, ponieważ z powodu Jego imienia wasze grzechy zostały wam odpuszczone. Piszę do was, ojcowie, ponieważ znacie tego, który jest od początku. Piszę do was, młodzieńcy, ponieważ zwyciężyliście złego. Piszę do was, młode dzieci, ponieważ znacie Ojca. Napisałem do was, ojcowie, ponieważ znacie tego, który jest od początku. Napisałem do was, młodzieńcy, ponieważ jesteście mocni i słowo Boga trwa w was i zwyciężyliście złego. Nie kochajcie świata, ani tego, co w świecie. Jeśli ktoś kocha świat, nie przebywa w nim miłość do Ojca. Wszystko, ponieważ wszystko, co jest w świecie, pożądanie upadłego ciała i pożądanie oczu i próżna chwała życia, nie jest z Ojca, lecz jest ze świata. A świat przemija oraz jego pożądanie. Ale ten, kto wykonuje wolę Boga, trwa na wieki. Młode dzieci, to ostatnia godzina i jak słyszeliście, że Antychryst przychodzi, tak nawet teraz pojawiło się wielu antychrystów. Stąd poznajemy, że to ostatnia godzina. Wyszli oni spośród nas, lecz nie byli z nas, bo gdyby byli z nas, pozostaliby z nami. Ale wyszli, aby zostało ujawnione, że oni wszyscy nie są z nas.
Dalej w rozdziale drugim pierwszego Jana zobaczymy więcej o nauczaniu przez boskie namaszczenie. Werset na dziś wraz z komentarzem. Werset piętnasty. Nie kochajcie świata, ani tego, co w świecie. Jeśli ktoś kocha świat, nie przebywa w nim miłość do Ojca. I komentarz. Bóg stworzył człowieka, by żył na ziemi i wypełnił jego zamysł. Jednakże Boży wróg, szatan, chcąc przywłaszczyć sobie stworzonego przez Boga człowieka, utworzył na ziemi system świata przeciwny Bogu, umieszczając tego człowieka w ramach wyznaczonych przez religię, kulturę, wykształcenie, przemysł, handel, rozrywkę i tak dalej. Posłużył się w tym celu upadłą naturą ludzi, ich pożądaniami, pragnieniem przyjemności, dążeniami, a nawet oddawaniem się temu, co jest niezbędne do życia, czyli temu, co wiąże się z pokarmem, ubraniem, mieszkaniem i transportem. Cały ten szatański system leży w rękach złego. Niekochanie takiego świata to podstawa umożliwiająca zwyciężenie złego. Kochanie świata, choćby trochę, pozwala złemu nas pokonać i zająć.